Witam serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj lecimy sobie z kolejnym odcinkiem z odliczania do Sylwestra. Dzisiaj mamy 10 dni do Sylwestra. Nagrywam to późno, więc pewnie filmik będzie dopiero po 21, więc za to przepraszam, że tak późno. Ogólnie mam tutaj kilka rzeczy, nie jakoś mega konkretnie, bo znowu jesteśmy u mnie, ale obiecuję, że na 5 dni już będzie o wiele konkretniej. Mam ogólnie u siebie gości w domu, przeprosiłem na chwilę, że idę, muszę nagrać po prostu filmik, także tam o, widać nawet, że się świeci u mnie w domu. Także po prostu troszkę postrzelamy, żeby uczyć to 10 dni na Sylwestra, no i tyle. Robimy sobie taką wigilię po prostu ze znajomymi, jest naprawdę super świetny klimat. No i daję na chwilę gościom od siebie odpocząć, także lecimy tutaj z temacikiem. Mam tutaj też rakietę, która w ostatnim teście właśnie zestawu Skyburners nie odpaliła, no i teraz mam nadzieję, że to się zmieni. I teraz sobie po prostu lecimy z odpaleniem takich luźniejszych, słabszych petardek. RC1 jakieś tam, hop, siup, tralala. O, całkiem fajnie. Kolejna RC1. Oczywiście zimny ogień musi być. Jedna z moich fajniejszych pirotechnicznych wspomnień z dzieciństwa, bo wiadomo, chyba każdy od takich rzeczy zaczynał. Tu mamy coś mocniejszego trochę. To jest nawet nie, czy RC3, czy coś mocniejszego, zobaczymy. Oj tak, to była RC3, naprawdę elegancko sobie strzeliła. I zobaczymy, czy jeszcze się nam uda. Nie, już za zimno. Już się nie odpali żadna petardka, ale akurat wszystkie w zasadzie wystrzelaliśmy, które mieliśmy wystrzelić. Z tych pięciu zrobimy sobie karabinek, chociaż nie, bo chciałem tą sprawdzić, jak ona mocna będzie, tak z ciekawości, więc sobie jeszcze odpalimy normalnie. No w ogóle dzwony biją na 20. O, to jak pikolaczek, prawie myślałem, że będzie lepiej. Mam tutaj też skaczącą żabkę, to sobie weźmiemy, położymy i tak oto odpalimy. Dzisiaj taki krótki filmiczek. Na dniach będzie coraz więcej filmików, także spodziewajcie się. Miałem kilka dni ostatnio zwariowanych, więc tych filmików było mniej. O kurde, ale to była szalona i dobra żabka. Aż się normalnie wystraszyłem, żeby zaraz we mnie nie poleciała, ale na szczęście nie. Mamy tu jeszcze też petardę Czarny Pirat od Komety. Także ją sobie tam dalej wyrzucimy lewą ręką. O, ta była całkiem fajna. I teraz mamy jeszcze TC15. Może ją sobie tym razem damy do ziemi. Zobaczymy, co pokaże. O, zapomniałem, że ziemia w sumie zamarznięta już. Taką porę roku mamy. O, jest, udało się.
Uuu, ale jednak wystarczyło to, żeby tą ziemię jeszcze ładnie poszarpać. Mamy tu też TC14. Nie, soreczka, to nie TC14. To jest JC09 od Jorge i ją też sobie odpalimy. Dobra, zrobiłem taką bombę odłamkową dosłownie z ziemi i z JC09. Zobaczymy, czy ładnie wywali. Uhuhu. I fajnie strzeliła i zrobiła <laughs> fajny mini granacik odłamkowy. Także spoko. I teraz z tych ostatnich petardek sobie zrobimy karabinek. O, czekajcie, nie zablokowałem tutaj zapalniczki. W ogóle, zobaczcie, oczywiście standardowo, tradycyjnie jestem w kroksach. <laughs> Jak to na wielu strzelaniach, takich różnych testach blisko mojego domu ma miejsce. No i lecimy sobie z tymi właśnie petardkami. Thunder Tigerami. O nie, tylko zgubiłem gdzieś tą jedną zieloną petardę. Wypadła mi. Kurde, trawa też jest zielona, więc znaleźć to to będzie nie lada wyzwanie. I chyba będziemy musieli ją uznać za zagubioną, jeżeli nie będzie tutaj przy opakowaniu. A, zwaliłem trochę. A o, jest, udało się. No nie sądziłem, że jej znajdę, ale na szczęście się udało. No i odpalamy sobie to i zobaczymy, co ten karabineczek nam pokaże. Bang! Ale dymy. No, całkiem głośny i fajny karabinek. Teraz lecimy sobie z finałową rzeczą. Ogólnie to teraz naprawdę robi się coraz to fajniejszy klimat. Coraz chłodniej, coraz częściej jakieś świąteczne piosenki są w radiu. Już widzę coraz pojawiające się gęściej stoiska z fajerwerkami. I naprawdę czuć, że te święta już są blisko i Sylwester razem z nimi. Także no, uwielbiam, to jest po prostu najlepsza pora roku. Chciałbym wam o tym przypomnieć, że mimo wszystko tych trudnych czasów, w jakich teraz w tym roku nam przyszło żyć, to i tak powinniśmy myśleć pozytywnie, bo naprawdę jest pięknie teraz, a będzie jeszcze piękniej, jak nadejdą święta i Sylwester. Także niech zobaczymy, czy odpali. Oby. O nie. Dobra, odpalamy. Jest, poszło. No, konkrecik. To było to, co chciałem osiągnąć. Niestety od dużego lądu ta rakieta się nie odpaliła, więc po prostu wziąłem lącik z mniejszej petardy, który mogłem wepchnąć głębiej, bo nie był za szeroki, jak to było w przypadku tamtego lądu. No i się pięknie udało, chociaż już myślałem, że nie wypali. No ale szczęście mi dopisało i mieliśmy taki fajny, ładny, efektowy finał tego strzelanka. Także dzięki wam za oglądanie i do zobaczenia. O, odpowiedziało mi to się przed chwilą w ogóle, jak było cięcie, słychać było jakoś wyrzutnie. Także dzięki wam za oglądanie i do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach. Do zobaczyska.